Kto mi znowu rozlał kawę?
Niezły jajcarz sam sobie, ale mnie wciąż denerwuje ta sprawa, że on poszedł, kiedy nagrywano flash wiadomości, mimo że nie byłbym tak śmieszkowaty jak on.
Kto mi znowu rozlał kawę? Sam sobie rozlałeś, kiedy do wizji, a ja nie. Że co? A, już sobie przypomniałem.
A widzowie go w ogóle lubią?
Broń Boże, niech tylko tego nie wrzucą na żaden serwis społecznościowy.
Nie. Więc ja muszę tam wystąpić, uratuję wizję. Jestem bohaterem.
Witamy w kolejnym wydaniu wiadomości telewizji T V G D A dwadzieścia cztery. Tutaj wasz ukochany prezenter Jacek Wrzesień, który przyk. Karol, co ty tu robisz?
Trenuję bieganie, a co? Zakażesz mi? To jest idealne pole do biegania.
Co ty, pomyliłeś studio wiadomości z klubem fitness? Kto cię niby wpuścił?
Były otwarte, więc czemu nie? Tak na poważnie, jesteś zbyt śmieszkowaty na prowadzenie wiadomości, lepiej prowadź talk show, a nie.
Ty nie lepszy, też jesteś śmieszkowaty i nie nadajesz się na prowadzenie wiadomości, więc w czym problem?
Dobra. Skończmy tę kłótnię.
Jaką znowu kłótnię? I gdzie ty idziesz? Ech, nie odpowiada, gadać jak do słupa.